Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Odpowiedź na pytanie, jak zmienić płyn chłodzący w samochodzie własnymi rękami, nie jest tak prosta, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Należy zauważyć, że wielu właścicieli samochodów nie ma takiego pytania, nawet dlatego, że uważają wymianę płynu niezamarzającego za stratę pieniędzy. Po co wymieniać płyn niezamarzający? Konieczność wymiany płynu chłodzącego silnik jest podyktowana jego składem i procesami zachodzącymi w nim podczas pracy. Płyn niezamarzający składa się z glikolu etylenowego lub glikolu propylenowego rozcieńczonego wodą destylowaną z dodatkiem dodatków antykorozyjnych. Ten ostatni jest droższy i dlatego jest używany rzadziej. Oba mają niską temperaturę krzepnięcia i niewielki współczynnik rozszerzalności cieplnej przy zmianie stanu skupienia z ciekłego na stały. Dodatki antykorozyjne są potrzebne, aby zmniejszyć silny wpływ korozyjny na metale, którym szczególnie charakteryzuje się glikol etylenowy. Oczywiście korozja ta nie jest tak silna, aby spowodować obniżenie ciśnienia w układzie chłodzenia. Tworzy jednak warstwę tlenku na metalowych częściach, co znacznie zmniejsza przewodność cieplną, a tym samym pogarsza odprowadzanie ciepła z silnika samochodu. Z tego powodu temperatura pracy silnika może wzrosnąć o kilka stopni. Wpłynie to negatywnie na stan oleju, a także zwiększy zużycie części, takich jak pierścienie tłokowe i zawory, ponieważ pracują one w wysokich temperaturach i wymagają dobrego odprowadzania ciepła. Z czasem, pod wpływem wysokich temperatur, dodatki antykorozyjne ulegają rozkładowi i tracą swoje właściwości. Narażenie płynu chłodzącego na działanie spalin, w przypadku nieszczelnego połączenia między głowicą cylindrów a blokiem cylindrów, powoduje przedwczesne uszkodzenie płynu chłodzącego. Rozcieńczenie płynu niezamarzającego zwykłą wodą również poważnie pogarsza jego właściwości antykorozyjne. Kiedy wymieniać płyn chłodzący? Kiedy należy wymienić płyn chłodzący? Korozja w układzie chłodzenia silnika jeśli płyn został rozcieńczony wodą. Po zakończeniu okresu eksploatacji. Częstotliwość wymiany zależy od składu płynu chłodzącego i w przypadku płynu niezamarzającego z dodatkami na bazie krzemu nie powinna być mniejsza niż raz na dwa lub trzy lata. Przebieg samochodu bez wymiany takiego płynu niezamarzającego nie powinien przekraczać czterdziestu pięciu tysięcy kilometrów. Częstotliwość wymiany płynu niezamarzającego należy sprawdzić u producenta tego płynu, jeśli dostanie się do niego olej. W takim przypadku płukanie jest obowiązkowe. Jeśli nie wiesz, jak długo działa płyn niezamarzający, co zrobić, jeśli nie wiesz, jak długo działał płyn niezamarzający, przyjrzyj się bliżej wyglądowi płynu chłodzącego. Płyn niezamarzający, który stracił jasny kolor, jest mętny i wyblakły, powinien zostać wymieniony. Obecność czerwonawego odcienia wskazuje na obecność rdzy w płynie chłodzącym. Zmierz gęstość płynu niezamarzającego. Gęstość nowego płynu niezamarzającego powinna być zbliżona do jeden przecinek zero siedemdziesiąt osiem g centymetr trzy. Podczas pracy gęstość płynu niezamarzającego może zmieniać się w górę lub w dół. Aby sprawdzić, czy płyn chłodzący w samochodzie powinien zostać wymieniony, należy użyć pasków testowych. Są one sprzedawane tam, gdzie sprzedawany jest płyn niezamarzający. Paski testowe są niedrogie. Jak wymienić płyn chłodzący własnymi rękami krok po kroku? Kompletna wymiana płynu niezamarzającego polega na spuszczeniu zużytego płynu, wlaniu nowego płynu chłodzącego i odpowietrzeniu układu. Operacja ta nie jest trudna. Można ją wykonać własnoręcznie. Płukanie układu chłodzenia samochodu nie jest obowiązkowe we wszystkich przypadkach. Do spuszczania płynu z chłodnicy służy kran lub otwór spustowy z korkiem. Oba są zwykle odkręcane palcami, ale czasami konieczne jest użycie szczypiec. Otwór spustowy na bloku cylindrów znajduje się w jego dolnej części w pobliżu połączenia z paletą. Najczęściej zamykany jest korkiem z brązu ze stożkowym gwintem. Główka korka jest zwykle kluczem sześciokątnym od dwunastu do czternastu. Procedura wymiany płynu niezamarzającego. Umieść samochód na równej, poziomej platformie. Poczekaj, aż silnik pojazdu ostygnie, aby uniknąć poparzenia podczas spuszczania płynu. Jeśli podejrzewasz, że w płynie niezamarzającym znajduje się osad, uruchom silnik na minutę, aby wymieszać osad. Aby w układzie pozostało jak najmniej zużytego płynu, należy spuszczać go zarówno ze spustu chłodnicy, jak i z bloku cylindrów. Kolejność spuszczania płynu nie ma znaczenia. Całkowicie otworzyć kurek na grzewnicy, aby płyn niezamarzający wypłynął z chłodnicy na grzewnicy. Umieść miskę pod otworami spustowymi. Korek spustowy chłodnicy. Teraz wiesz, jak wymienić płyn chłodzący własnymi rękami. A WordPress komentar Hello World.